Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu przedświątecznym. E, zaczynamy go we wtorek przed świętami e, i myślę, że w środę, może kawałek w czwartek jeszcze zobaczę, jak to wszystko wyjdzie. W każdym razie witam Was serdecznie na moim kanale. E, mam nadzieję, że miło spędzicie tutaj czas. E, no i zaczynamy takie przedświąteczne przygotowania. E, pokażę Wam jeszcze moje kwiatuchy e, wielkanocne już prawie. E, pięknie się rozkwitły, także super się cieszymy. Dzieciaki codziennie przychodzą sprawdzać, ile już nowych kwiatuszków się e, rozkwitło. Dobra, to ja teraz się biorę trochę za ogarnięcie domu, takie powierzchowne, bo e, zaprowadziłam moje towarzystwo do przedszkola i tutaj zostało tak trochę nieciekawie. E, zrobię sobie śniadanko i muszę przygotować e, obiad, a dzisiaj przygotowuję spaghetti, e, a później <clears throat> wybieram się na zakupy. Muszę sobie te zakupy podzielić trochę i na dzisiaj, i na jutro, bo no wszystkiego nie przytacham e, naraz do domu, nawet, nawet autem, ale no, będzie trochę tych siatek, bo trzeba trochę rzeczy kupić. No i będę również robić plan e, jakichś posiłków świątecznych, także chcę pod te potrawy zrobić też zakupy. No i co? I tyle. Reszta wyjdzie w praniu. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, no to zapraszam Was na dzisiejszy vlog. Łóżka pościelone, pranie nastawione, już się tam pierze. Ja sobie właśnie zrobiłam e, śniadanko, takie kanapki na słodko dzisiaj i kawkę. Także teraz e, idę zjeść, później się biorę za spaghetti. E, no i pewnie pojedziemy na, na te szybkie zakupy, bo jeszcze dzisiaj mam w przedszkolu przedstawienie <laughs> dzieciaków, takie wielkanocne. Także muszę iść trochę wcześniej dzisiaj do tego właśnie przedszkola. Jeszcze muszę dokupić tam parę rzeczy na stół, bo będzie taki poczęstunek, więc ja zostałam oddelegowana tym razem. Już całe te zakupy prawie zrobiłam. Muszę jeszcze dzisiaj dokupić owoce tylko i tam donieść. Także no, czas leci. To bierzemy się dalej do działania.
Sosik do spaghetti już mi się tutaj e, gotuje. Także zamykam, bo to się musi robić trochę czasu. I słuchajcie, jaki miałam numer. Przed chwilą wyjęłam właśnie pranie z pralki i okazało się, zobaczcie, że któreś z moich dzieci zostawiło grosza w kieszeni. Coś zaczęło trzaskać, ta pralka zwolniła, wyłączyła się, już myślałam, że się zepsuła, ale na szczęście, uff, udało się. Nic się złego nie stało, pranie dokończone, także idę teraz e, rozwiesić. Nawet idę na zewnątrz, mam nadzieję, że nie będzie padać. Rozwiesiłam pranie i postawiłam go pod takim lekkim daszkiem, bo słuchajcie, no zaczyna znowu sypać śnieg. No ja nie wiem już, co to się dzieje. Wczoraj u nas po prostu tak sypało, że było biało. Moje bratki sobie rosną, też pod daszkiem stoją, więc nie będzie na nich sypać. No ale po prostu zaczyna taki delikatny, delikatny śnieżek sobie pruszyć. Sprawdzamy jeszcze stan ogródkowy. Cebulki sobie rosną, a marcheweczki mój mąż tutaj przykrył taką folią na noc, no bo był u nas mróz, także się baliśmy, żeby to nie zmarzło. A poza tym łażą nam tutaj jakieś, nie wiem, kosy albo coś i rozgrzebują. Część tych cebulek już była powyciągana, także też nie wiem, czy nie będzie trzeba tego e, no, przykryć znowu. Dobra, to e, włączyłam jeszcze zmywarkę, wyłączyłam e, spaghetti, idę na dół. Tutaj mam listę na zakupy, także się e, ubieram i e, jedziemy, bo czas goni. Zakupy zrobione, przyjechałam właśnie do domu, tam zobaczcie z tyłu mam y, dużą ilość winogron, bo część jest na dzisiejsze, na dzisiejszy ten poczęstunek do przedszkola. No ale jeszcze wzięłam cukinię, wzięłam dużo bananów i tam pod spodem jest jeszcze dużo, dużo jabłek, bo też były dzisiaj w fajnej cenie, a resztę Wam za chwilę pokażę w domu. Ok, to lecimy tak z zakupami z siaty od razu, żeby już nie przedłużać. Wzięłam dzieciakom takie jogurciki. Tutaj mam białą czekoladę i mascarpone, a to będzie krem do takiego mazurka, który będę robić na święta. Wzięłam dwa jogurty truskawkowe i jeden jogurt gruszkowy. Wzięłam również twaróg, ja bardzo właśnie lubię ten lidlowy, na sernik. Śmietana razy cztery sztuki, gdzieś tam jeszcze są. Tutaj mam woreczki śniadaniowe, dwa serki takie do smarowania. O, jest czwarta śmietana. Dobra, tutaj wzięłam ser żółty, takie było fajne opakowanie. Dzisiaj był chyba po dwadzieścia dwa za kilogram to wychodziło, także super cena. Masło orzechowe też mi jeszcze będzie właśnie do tego kremu potrzebne. Wzięłam również dwie paki moich ulubionych filetów.
Też dzisiaj były w dobrej cenie. Tutaj wzięłam rosół z kaczki i wzięłam sobie taką pakę kości na rosół, także ja sobie to podzielę, poporcjuję i zamrożę. Pierogi. Dobra, i co jeszcze mamy? W drugiej siatce wzięłam jeszcze płyn do naczyń, bo już się skończył. Mm. Jedną mąkę, ale muszę po te mąki jeszcze chyba pojechać, bo yy, była też dobra cena dzisiaj. Dobra, tutaj mam dwa takie makarony i wzięłam jeszcze trzy takie chleby zwykłe do zamrożenia. Ok, no i te owoce, które widzieliście jeszcze w aucie. I to by było na tyle. Chowam i jadę dalej z robotą. Usiadłam sobie na chwilę z kawką. Widzę, że mi się twarz błyszczy, ale no, dzisiaj nie nakładałam żadnego podkładu na twarz, ale zresztą sami widzicie w filmach, tu jest, u mnie jest czysta natura. Ja się tak często znowuż nie maluję i po prostu no nie będę się też specjalnie malować pod filmy, bo to nie ma sensu, no jest jak jest, no nie, ja tutaj nie chcę, nie chcę robić jakichś e, sztucznych, e, sztucznych vlogów. Dobra, e, słuchajcie, mm, rozpakowałam zakupy, nastawiłam sobie tam jeszcze wodę na makaron spaghetti, bo chcę go jeszcze ugotować, zanim pójdę do przedszkola, żeby go później połączyć z sosem tylko. I tak sobie właśnie myślę, że jestem w takim lesie, jeśli chodzi o święta. To znaczy, wiecie, u nas nie ma tam jakichś szaleństw świątecznych, nie będziemy tutaj wydziwiać, nie, nie mamy tutaj jakichś, wiecie, tabunów gości czy coś w tym stylu, żeby robić nie wiadomo co. Dzisiaj zrobiłam część zakupów, jutro jeszcze sobie zrobię zakupy, no bo no trzeba po prostu też takie zakupy no, na bieżąco jeszcze przed świętami. U mnie jest dzisiaj wtorek, więc jeszcze zostało parę dni do świąt. Też trzeba coś jeść. A idzie tego naprawdę masakrycznie. Jak dzieci są teraz większe, może wiecie, u mnie nie ma jakiegoś takiego przejadania się. Ja też nie kupuję jakichś niestworzonych rzeczy, nie kupuję słodyczy na pewno, nie kupuję żadnych takich chipsów ani różnych przekąsek. Raczej się staram albo sama coś zrobić, albo po prostu nie jemy takich rzeczy. No ale w zamian za to idzie więcej owoców czy więcej warzyw, które też kosztują. I tak to, tak to wygląda. Zresztą co Wam będę mówić, doskonale wiecie jak jest. A co do świąt, to mam taki plan, na razie plan, nie plan, no ale coś w tym stylu. Mam zamiar upiec sernik i mam zamiar zrobić mazurek, chociaż nigdy w życiu nie robiłam, ale on będzie taki Podobny trochę do takiego przepisu, który mam na tartę, z takim fajnym kremem zrobionym z mascarpone, z masła orzechowego i z białej czekolady. Jest naprawdę przepyszny. Ja Wam napiszę pod tym filmikiem przepis na tą masę, może ktoś sobie wykorzysta. No i co jeszcze? Zrobimy pewnie jakieś ciasteczka z dzieciakami, z tych foremek z Pepco, które kiedyś Wam pokazywałam. I tak się jeszcze zastanawiam nad makowcem. Coś tam mój mąż przebąkiwał, że może zrobi makowiec, więc no coś takiego będziemy mieć. No i takie, wiecie, tradycyjne rzeczy typu wędlina czy, czy sałatka. A na obiad y, chciałam zrobić taki pieczony y, w, w takim rękawie do pieczenia, pieczony schab. No, także to nie jest trudne danie. Mam nadzieję, że mi coś takiego wyjdzie. Dobra, bo słyszę, że mi się tam woda na makaron zaczyna gotować, także y, uciekam do kuchni. Witajcie już kolejnego dnia. Dzisiaj jest u mnie środa. E, właśnie wróciłam e, z kolejnych zakupów, bo tak jak wczoraj Wam mówiłam, podzieliłam sobie to wszystko na dwa dni, żeby, e, no, żeby tego tak nie, nie tachać strasznie. Także mam tutaj e, o, następne siatki. Tutaj są już praktycznie wszystkie rzeczy, które mi e, są potrzebne na święta, także mam nadzieję, że to już będzie finish. E, powiem Wam jeszcze, co mi się dzisiaj rano wydarzyło. Obudził mnie huk w domu. Była szósta trzydzieści rano i zobaczcie, nie wiem, czy tu będzie widać teraz. O, to jest mój karnisz tutaj z okna. Ojejku, słabo widać. Ok, przełączyłam się na tą stronę, także zobaczcie, tam tylko zostało na górze takie, no, takie kółeczko przykręcone do ściany i tutaj sobie wisi rurka, a to po prostu się urwało. To trzeba przyspawać z powrotem. Dobrze, że mój mąż jest z zawodu <laughs> spawaczem, to akurat nie będzie miał e, robotę przed świętami domową. No i na tym karniszu wisiał jeszcze w kwietniku kwiatek, także to mi wszystko jeszcze spadło na podłogę, ziemia się rozsypała. Muszę dzisiaj tutaj tą ziemię uzupełnić i, i tą biedulę <laughs> znowu do, do nowej ziemi wsadzić, także takie, e, taką miałam dzisiaj pobudkę. Pokażę Wam tak na szybko zakupy. Nie będę tu już takiego haulu robić, bo y, wczoraj też pokazywałam, to już nie bądźmy monotonni, ale tak na szybko, wiecie co, kupiłam buraki, bo miałam kupić takie gotowane, bo wczoraj na kanale Asi, panna Joanna, ona pokazywała w swoim foodbooku taką fajną sałatkę z gotowanymi, chyba tak, z gotowanymi burakami, z fetą.
z sosem, także zobaczcie sobie tam, jak ktoś ma ochotę, bo mi po prostu aż ślinka pociekła. Wzięłam pomidory, wzięłam jeden malinowy pomidor, taki słynny z Biedronki. E, dobra, co my tu jeszcze mamy? To jest do rosołu, pietruszka, seler, kalarepa do jedzenia, papryka. Tutaj są ogórki. Tu mam następną siatę z Biedry. Oj, e, wzięłam tak, rękaw do pieczenia, ale dalej nie mam co do niego wsadzić. Ale jeszcze coś, no właśnie, to mi została jedna rzecz konkretna do, do kupienia, jeszcze jakiś obiad. E, skusiłam się dzisiaj na e, Swiffera, słuchajcie, i już, już go wypróbowałam, jak tylko wpadłam do domu, bo już się nie mogłam doczekać i powiem Wam, że to rzeczywiście jest super e, rzecz. Jak tu jeszcze przejadę cały dom, to e, po prostu no, powiem Wam później, jak to się będzie sprawować, czy to rzeczywiście jest taka magia, ale tak na pierwszy rzut to jestem zachwycona. Co ja tutaj mam? Chusteczki, ale to kupiłam do przedszkola, bo trzeba donieść. Tam mam makarony, wzięłam jeszcze taki zapach, taką suchą mgiełkę. Ja nie znoszę tych mokrych, które leją po podłodze. E, przeciery pomidorowe, tutaj mam jakieś, e, aha, precelki, keczupy, moje ulubione z Biedronki, właśnie te łagodne Madero. E, dzisiaj miałam na szejku e, pomidory w puszce, także sobie wzięłam o te właśnie. E, one są z cebulą i z czosnkiem. Dobra, barszczyk, bo tak od razu jak wzięłam tych buraków więcej, to myślę, że może zrobię barszczyk na święta. I tu jeszcze mam drugą siatkę. I tu jest tak, co ja tu wzięłam z takich fajniejszych rzeczy. Wzięłam sobie do ozdobienia takie, takie malutką, taką posypkę, takie niby skittlesy. Myślę, że to wykorzystam do babki. Co tu jeszcze mamy? Pisaki wzięłam, bo dzieciaki będą ozdabiać te ciasteczka, więc to się nam przyda. Tutaj wzięłam też takie jajeczka. I tutaj są takie dwa z niespodzianką. One są, słuchajcie, teraz w Biedronce po dwa złote. Te takie z niespodzianką. Znaczy to jest chyba z niespodzianką w środku, ja nie wiem, a może to jest czekolada. Dobra, nie będę tutaj wymyślać, bo nie, nie jestem pewna. I takie jajeczka, a my tak zawsze robimy, że tak wiecie, niby od zająca gdzieś tam podrzucam co jakiś czas i nagle się znajdują. Wzięłam takie jogurciki Bondi, bo oni bardzo lubią. Tu dwie paczki. Co ja tu jeszcze mam? Parówy. O, te parówy z Dolina Dobra. I wzięłam jeszcze taki serek y, truskawkowy, bo ostatnio jakoś mam ochotę na takie rzeczy jogurtowe. Y, śmietankowy serek, taki do smarowania, też bardzo lubię. I tam jeszcze taki czteropak tych serków Tutti. Dobra, i tutaj mam już jajka mm, z Lidla, to już są zakupy, tak? Tak, to już jest z Lidla. No i tu jeszcze mam siatę Lidlową. Czekajcie, co tu jest z takich fajnych rzeczy? O te chrupki moje dzieci bardzo lubią, takie kolorowe. One są tak naturalnymi rzeczami barwione. Jedne takie żyrafki.
Wzięłam sobie hummus, bo y, jakoś zatęskniłam ostatnio. Tutaj mam takie mini śledziki, to dla męża mego, bo on lubi. O i ten serek właśnie do, ym, do tej sałatki z tymi burakami, to myślę, że go wykorzystam. On jest bardzo dobry, ja już go nieraz kupowałam. Tu mi się dzisiaj udała taka wędlinka z etykietką, to wzięłam. Tu mi się jeszcze, tu jeszcze wzięłam o taką jakąś szynkę wieprzową z chrzanem, to tak na święta sobie zobaczymy, co ja tam mam jeszcze. Aha, Jezu, ale się o, oszumia. Pity, bo też myślę, że zrobię na, na jakiś obiad albo na jakąś kolację. Tam mam jeszcze na dole drugą paczkę tych filetów, co wczoraj. Wzięłam dwie mąki e, i dzisiaj jeszcze takie bułeczki sobie wzięłam e, z ziarenkami. Jeden naturalny skyr i tam jeszcze na dole są e, kiszone ogórki, bo już mi się skończyły moje ogóry. Dobra. Przepraszam Was za te szumy, ale już naprawdę nie mam ochoty tego wszystkiego rozkładać. I wzięłam jeszcze takie e, herbatniki, żeby ich wykorzystać jako spód do, ym, no, do sernika. O, właśnie, nie będę już piekła spodu, tylko go wykorzystam. Co ja tam jeszcze mam? Aha, tam jest na dole jeszcze marchewka. Dobra, no i yy, no to taki sobie tutaj zrobiłam trochę bajzel, także zaraz będę to wszystko sprzątać. Dostałam jeszcze dwie zdrapki w Biedronce, także zobaczymy, czy będę mieć jakieś szczęście. Zaraz to zdrapię i Wam pokażę. No niestety smuteczek, bo muszę spróbować ponownie.
Trochę tutaj ten kąt wyczyściłam, nie ma firanki, bo jest w praniu, właśnie zaraz idę jeszcze rozwiesić. Wyczyszczony jest parapet, trochę rzeczy stąd pozabierałam. Jutro jeszcze dołożę tutaj jakiś akcent taki świąteczny i okno kuchenne będzie gotowe. Umyłam go tylko od środka, bo jest, słuchajcie, takie zimno na zewnątrz, że nawet nie mam ochoty otwierać okna, także jak pogoda się już zrobi fajna, to się wezmę za mycie ogólnie okien w domu. A teraz tylko tak po prostu od środka, żeby pościerać z kurzu. I tyle, nie będę po prostu sobie dokładać roboty, bo co chwilę, wiecie, pada, sypie śniegiem, bez sensu w ogóle to jest dla mnie teraz mycie okien. Chociaż nie ukrywam, że by się przydało, no ale, no ale trudno, ta praca mi na pewno nie ucieknie. Przyszły dzieci z przedszkola i już zajadają, tak Maja? Co tam zjadasz? Jogurcik i chrupki, tak? A tutaj drugie dziecko przy, o, przy kwiatku, który się wysypał.
Wysypał się?
No popatrz, Mikołaj, jak wygląda. Dzisiaj spadł ten kwiatek. No dobra, muszę go zabrać, bo jeszcze nie zdążyłam go yy, posadzić do nowej ziemi. No tak to jest. Dobra, na razie będzie sobie stał tutaj, a zajmę się tym w najbliższym czasie. Czy wy to widzicie, co się tam dzieje za tym oknem? No przecież to jest jakaś chyba pomyłka, słuchajcie, to nie te święta, hello. E, no tak. No właśnie, dlatego mówiłam, że nie myję okien, bo po co? Słuchajcie, e, wskoczyliśmy w kolejny dzień. Witam Was e, z nad żelazka. To jest jeden z tych nielicznych momentów, kiedy ja coś prasuję. No ale to już muszę, to jest ta firanka z kuchni. E, muszę ją wyprasować, także z takim widokiem za oknem się za to zabieram i za chwilę ją powieszę i okno kuchenne będzie gotowe, przynajmniej od wewnątrz.
Wyprasowana firaneczka już e, jest powieszona, także okno teraz wygląda zdecydowanie lepiej, czyściej, jaśniej. Chociaż teraz tego może nie widać, bo jest dzisiaj taki pochmurny dzień, ale nadal sypie. Zobaczcie, nic się nie zmieniło w tej kwestii. A ja sobie tutaj przyniosłam moje pudło z dekoracjami wielkanocnymi. E, nie mam tego dużo, tak jak Wam e, mówiłam, bo jakoś, e, no nie wiem, mm, tak to już u mnie jest, że bardziej się nastawiam na te święta grudniowe niż na te, jeśli chodzi o dekoracje. E, ale mam taką owieczkę, którą kupiłam już parę lat temu na pewno w Home and You. Mam takiego kogucika, który też jest z Home and You. No i koszyczek wielkanocny, który jeszcze, słuchajcie, ma, no, on ma tyle lat prawie co ja. Kupowałam go jeszcze z moim tatą, pamiętam dawno, dawno temu na jakimś rynku, jak byłam jeszcze dzieckiem. I tak z sentymentu on nam do dzisiaj służy. O, tu mam jeszcze takiego kogucika z pourywanymi nóżkami. Aha, no właśnie, muszę to wsadzić z powrotem, tam wepchać, bo moje dzieci to załatwiły, jak widać. Tutaj mam gdzieś takie coś z Rossmanna na jajko, już też to kupiłam jakiś czas temu, ale używam. Fajna rzecz. A pisaneczki, jak to zwykle. I co jeszcze? Tutaj mam taką girlandę z jajek, em, którą też kupiłam już chwilę temu w Kiku. To jest jedna, a druga już tam sobie w tym naczyniu takim szklanym jest postawiona w pokoju, także zaraz jeszcze sobie tutaj coś poustawiam z tych, z tych rzeczy i będą dekoracje rozstawione. Kupiłam jeszcze w Rossmannie takie farby do jaj, to są takie tabletki, jest pięć kolorów, to kosztowało trzy złote, także myślę, że będzie to fajna sprawa i będziemy z dzieciakami farbować jajka do koszyczka. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Powiem Wam przy okazji, że ten Swiffer to jest naprawdę świetna rzecz. On już jest tutaj brudny, oczywiście nadaje się do prania, bo ja go wyeksploatowałam wczoraj i dzisiaj, także po tym, jak on sobie, wiecie, nazbierał kurzu, to tylko wychodziłam tam do ogrodu wytrzepać, wytrzepać z tego wszystkiego, a sypało się, no nieźle. I powiem Wam, że tak wczoraj przejechałam dom i dzisiaj tego kurzu naprawdę nie było, albo było o wiele, wiele mniej, bo on to wszystko wciągnął tutaj w siebie, wiecie, przytrzymał i ja to wytrzepałam na zewnątrz, także nie rozpyla się tego kurzu tak jak szmatką, em, tylko on po prostu no, zostaje o w tym czymś i jest święty spokój. Ja mam dzisiaj czyste parapety, czyste szafki, no także naprawdę jestem tym zachwycona, mogę to polecić Wam z czystym sumieniem. Jak ktoś jeszcze tego nie próbował, to koniecznie spróbujcie, bo naprawdę to jest super sprawa.
Moi mili, przychodzę już do Was się pożegnać na koniec tego e, vloga. E, życzę Wam wspaniałych, ciepłych, rodzinnych świąt. Spędźcie je tak, jak lubicie, e, na spokojnie, e, z rodziną. Mam nadzieję, że w końcu przestanie już sypać tym śniegiem i, i pojawi się jakieś fajne wiosenne słoneczko i miła wiosenna pogoda wreszcie. Także wesołych świąt Wam życzę. Jeśli ten film się Wam spodobał, to zostawcie mi koniecznie łapkę w górę oraz wciśnijcie subskrypcję. Będziecie wtedy na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. A ja myślę, że zobaczymy się już po świętach. Nie wiem, czy uda mi się wrzucić filmik we wtorek. Najprawdopodobniej wrzucę go w środę rano z jakimiś migawkami z naszych świąt, ale chciałam trochę spędzić je, tak wiecie, z rodziną, z dzieciakami, które będą w domu do, do poniedziałku. Ehm, także, no zresztą wiecie, jak to jest. Każdy też chce spędzić te święta po swojemu. Ehm, Okej, moi mili, to co? Jeszcze raz wesołych świąt Wam życzę i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!